Wow, jaki ja miałem sen! Ej, widzowie, wiecie co mi się śniło? Że jakieś zombie nas tutaj nawiedziło, ale to nieprawda, dobrze, że się obudziłem. Smileslow, wstawaj! Wstawaj, wstawaj, szkoda dnia! Ej, dobra, obudziłem go, chyba zwaliłem go z łóżka elegancko. To mi wyszło, to mi wyszło. Widzowie, słuchajcie, w ogóle mi się śniło coś takiego, że nas odwiedziło zombie, ale ja tutaj nikogo nie widzę. My normalnie to był jakiś dziwny sen, na dworze są tylko krowy, a mi się wydawało przez ten sen, że na dworze były zombiaki. Dobrze, że był to tylko sen, a ten sobie dobrze smacznie spał. Ej, obudź się, obudź. Słuchaj, dzisiaj kolejna przygoda. I chciałbym wam, widzowie, coś razem ze Smilesnowem pokazać. Wiecie, dlaczego mi to się śniło? A więc dlatego, że my coś wybudowaliśmy. O, tam na dworze za chwilę wam pójdziemy, pokażemy, ale najpierw, widzowie, wciśnijcie łapeczkę do góry, o, dla Sebka małego takiego, o, tutaj sobie stoję. Jakbyście wcisnęli łapeczkę, to by było superancko. A teraz możemy iść, pokażę wam to coś, co my ze Smilesnowem zbudowaliśmy. Chodź, chodź, Smileslow. A więc tak, wybudowaliśmy taki bunkier i to ukryty, dlatego mi się śniły te zombiaki chyba, że do nas przyszły. I zobaczcie, nic tutaj nie ma, co nie? Kompletnie nic, sama trawka i tylko jedna dźwignia. Ta jedna dźwignia spowoduje to, że tutaj pojawi się taka dziura. Zaraz sami zobaczycie, możemy zrobić tak, że wy klikniecie subskrypcję, a ja nacisnę ten przełącznik, włącznik, dźwignię, czy jakkolwiek to się nazywa. Także dawajcie, wy wciskacie subskrypcję, a ja wciskam ten, tą dźwignię. Ta na trzy, dwa, jeden i bum! Wcisnąłem i widzicie, pojawiło się elegancko. Wow, to jest dobre, co? Tutaj elegancki bunkier. Chodź, Smileslow, za mną, pokażemy widzom, co jest pięć. Mamy tutaj takie samochody. Jeden czerwony tutaj, no idziesz, Smileslow, o właśnie, pokażemy widzom, co, co my mamy za samochody. Tu jest czerwone Ferrari, tutaj mamy takiego Audi, Audi jakieś R S, coś tutaj, no dobra, tu jest Mercedes i tu wszystkie inne pojazdy, zobaczcie, dosyć fajne, dosyć fajne. To jest nasz ala bunkier taki samochodowy, to jest na przyszłość. Mama powiedziała, żebyśmy wybudowali, więc wybudowaliśmy, co nie, Smileslow? Tu mamy kolejne drzwi, ale to będzie niespodzianka dla was. Niespodzianka, jak e, gdyby coś się wydarzyło, czy coś, to sami zobaczycie, co się stanie. Chodź, Smileslow, idziemy tutaj do góry, wychodzimy stąd, muszę wam coś, widzowie, pokazać. Mamy jednego takiego sąsiada dziwnego. E, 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 a co tutaj się dzieje? Co to za duży villager? Wow, widzicie tą wiedźmę? Ona coś trzyma w ręku, ona jest jakaś większa niż zwykli villagerowie. Ma coś, e, rzuciła w nich? Albo nie wiem, czekajcie, bo te villagerowie coś dostają. Jakby tak, potkami ona rzuca. Ej, widzę to.
Wow, ej, co się dzieje? Smileslow, widzisz to? Gdzie ty jesteś? Widzisz? Co ona im robi? Co ona im robi? Co się z nimi stanie? Weź ich uratuj, Smileslow, idź, mój, pomóc, pomóż, pomóż tym villagerom, co się z nimi dzieje? Oni coś dostają, ta potkami w nich rzuca jakieś dziwne rzeczy. Ej, ja mam pomysł, ja mam pomysł, idę tutaj do środka, schowam się i będę patrzył na ciebie z daleka. Dawaj, Smileslow, nawalaj ją. Ej, co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Smileslow, uważaj, jakieś zombiaki, ej, to się zamieniło. Dawaj szybko, szybko do naszego bunkra tutaj. Szybko, dawaj do mnie, dawaj do mnie, musimy się gdzieś schować, nie wiem, może do autka. Ej, mam pomysł, mam pomysł, weźmiemy autko. Smileslow, chodź tutaj do mnie, szybko. Wsiadaj do fury, wsiadaj do fury, wyjeżdżamy stąd. Dobra, ja już siedzę, ja już siedzę, wsiadaj do fury i jedź do przodu, do przodu. Wyjeżdżaj stąd, wyjeżdżaj, musimy stąd jakoś wyjechać. Ej, czy my damy radę wyjechać przez te szklane coś? Eee, one mnie nie biją, okej, nie mogą się do auta dostać, zamknięte jest. Smileslow, wyjeżdżaj stąd, musisz rozbić to szkło, wsiąść z powrotem i wyjechać stąd. Ja niestety nie mogę, bo mam bardzo mało życia, a ci, <laughs> ci zombie te <laughs> rzuciły się na Smileslow. Co tu się dzieje? Ja! Dawaj, Smileslow, szybko rozwalaj to! Ej, oni stoją teraz nade mną, oni są jacyś dziwni, zombiaki jakichś takich jeszcze nie widziałem. Rozbij to i dawaj, wsiadaj, wyjeżdżaj stąd, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, nie ma czasu. Tak, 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 tak. W stronę schodów, wyjedziemy tutaj po schodach. Go, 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 gazu, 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 gazu. E, czy my damy radę? Ej, chyba słabo to widzę. Słabo to widzę, chyba nie damy rady. Ej, mam pomysł, mam pomysł, Smileslow, wychodzimy stąd. Tutaj tych trzech zombiaków stoi nad nami. Wychodzimy i dawaj szybko do wioski villagerów, do wioski villagerów, schowamy się w jakimś domku, ale one mocno nawalają. Dawaj, dawaj, uciekamy, uciekamy tutaj tędy. Ile ich tu jest? Wow, w tej wiosce. Mój sen się sprawdził. Ej, jest tak jak we śnie. Ja wiem, co mamy zrobić. Dawaj, chodź, idziemy tutaj do tego domku i się schowamy. Wchodzimy, dobra, zamykam drzwi. Dawaj, dawaj, Smileslow, dawaj, ale nie wpuszczaj, nie wpuszczaj zombiaków. Zamykaj, zamykaj, zamykaj to. Okej, i mamy zamknięte. Oni nie mogą wejść. Spójrzcie, są przed drzwiami, normalnie tutaj stoją. Może się u nich, u, u nich schowamy? Co tu robią villagerowie pod łóżkiem? Ej, oni się pochowali. Spójrz, trzech villagerów jest pod łóżkiem i tutaj pod drugim łóżkiem też jest pięciu. Jak oni myślą? Ej, pochowali się normalnie pod łóżka, jeszcze tego nie widziałem. O, im też mogło się coś śnić i mogli się pochować, ale nie wiem, nie wiem, bo wiecie, oni mogli tu już być, ty, ci zombie. Zobaczymy, co oni zrobią, jak my wyjdziemy. Ty, ja mam pomysł w sumie. Smileslow, wiesz co zrobimy? W tym bunkru, w tych drugich drzwiach, co mówiłem ci, że to ci pokażę i widzą, to jest ten moment, żeby to po ci pokazać. Chodź i wejdziemy tam, tylko musimy powoli, powoli, tak żeby nas te zombie nie zauważyły. Dobra, villagerowie tu stoją, jakby gdyby nigdy nic się nie bały. A gdzie są zombiaczki? Poczekajcie, patrzę się.
Tam są pod domem, a dlaczego? One koło niej, spójrzcie, ona ma te mikstury i każdego jednego odmienia. Ci zombiaki jak tam chodzą. Musimy uważać, smileslow, idź tak, żeby one cię nie zauważyły. Najlepiej za domkami, kryj się tylko gdzie możesz, byleby dojść do tej dziury tutaj. Okej, na razie mnie nie widzą, idziemy, idziemy powoli, powoli, powoli. Na razie mnie nikt nie widzi, żaden z, z żadnych zombiaków. Okej, wchodzimy, udało nam się, weszliśmy do środka. Tutaj jest nasza furka, możesz ją zaparkować z powrotem, a ja otwieram te drzwi. Widzowie, wiecie co jest za tymi drzwiami? Ja już wam pokazuję. Także trzy, dwa, jeden, otwieram i, i mamy! Tak, to jest taki robot. Spójrzcie na niego, do niego można wejść i nim nawalać. On jest bardzo mocny, posiada bardzo mocne bronie, a żeby go odpalić, mamy tutaj skrzyneczkę przygotowaną i takie naboje. Mówię wam, on z tych naboi tutaj będzie nawalał. Za chwilę mu to wrzucę, smileslow, na razie nic nie rób. I tutaj musimy jeszcze zatankować. Także smileslow, ty masz paliwko, weź mu tutaj wlej, zatankuj, a ja wezmę ze skrzyneczki, w ogóle komputerek tutaj mam, tak, wszystko się zabezpieczyłem na wypadek właśnie jakiegoś ataku czegoś. No wypadło na zombie, akurat jest atak zombie, więc musimy uważać, to nam się przyda, bierzemy te wszystkie amunicje, dajemy mu i ten robot powinien się uruchomić. Smileslow, ja się trochę cykam do niego wejść, wiesz co? Może ty do niego wejdziesz i, i ty nim będziesz sterował, co? Ja będę patrzał z daleka, może sobie z tymi zombiaczkami poradzisz. Ja muszę tu podejść i mu wrzucić e, te właśnie, tutaj będziemy stakami całymi wyrzucać. Także robocie, łap to, ja ci tutaj daję. Smileslow, wchodź do niego, wchodź do niego, śmiało. Ja już wyrzucam, jeszcze dwa staki zostały i ostatni, ostatni, bom! I co, udało ci się, udało ci się? Ej, smileslow, ruszasz się? Rusza się, tak, jest, jest, a masz bronię, masz bronię jakieś? Kiwa, że tak, okej, ale super, ej, e, myślę, że to wygramy teraz z zombiakami. Tutaj mam za tymi drzwiami jeszcze coś przygotowane, na wszelki wypadek, gdyby to nie pomogło, gdyby sobie smileslow nie poradził w tym przebraniu, to mam jeszcze jedno przebranie. Jaką on ma wielką broń, wow, ej, ale ty ich rozwalisz. Dobra, idźmy do nich, paliwo zatankowałeś, wszystko mamy, okej, ja ci tutaj e, dałem te naboje, tak, dałem, dobra, to wychodzimy, chodź, tylko odparkuję to auto, poczekaj, cofnę tu, bo nim nie da rady wyjechać, spróbuję zaparkować te auto jakoś do środka, czy ja nim wjadę do garażu, poczekaj smileslow na mnie, nie wychodź jeszcze, dobra, tak żeby nam nie przeszkadzało, po prostu niech tak sobie stoi i chodź, wychodzimy stąd, wychodzimy stąd, tutaj sobie idziemy na powierzchnię. Ej, zombiaki, zombiaki, mam dla was niespodziankę, chodźcie tu do mnie, chodźcie wszyscy, wszyscy, patrzcie, ja ich zwabię tutaj, dawaj, nawalaj ich, go, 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 one mnie biją, nawalaj ich, tylko uważaj na mnie, uważaj na mnie, one wszystkie za mną biegają, Bierz ich, bierz ich, nawalaj śmiało! Ej, dawaj tą bronią, nawalaj, jak ona głośna ta broń jest, okej. Dobra, dawaj, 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 wygrasz, wygrasz to, wygrasz to starcie, pomóż mi, bo one mnie biją! Ej, ale one mi w sumie dużo serduszek nie zabierają, okej, na razie daję radę. Czy smileslow ich rozwali? No, powiem wam, że tak średnio, ale trzech chyba tylko zostało. Dobra, nawalaj ich jeszcze, jeszcze, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. O, dobra, udało się, super, elegancko. Teraz wiesz co? Została ci ta wielka, idź do niej i rozwal ją. Ja ci przy niej nie pomogę, bo ona mnie może rozwalić, także odejdę tutaj sobie daleko stanę i będę się patrzył na twoją walkę. No dawaj, dawaj smileslow, dawaj, nawalaj go, nawalaj z łapki albo z czego, nie mam pojęcia. Dawaj, dawaj, wygrasz to, wygrasz to starcie. Wierzę w ciebie, razem z widzami ci tutaj kibicujemy. Smileslow, smileslow, dawaj, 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 do przodu, do przodu. Dajesz, dajesz, ja jestem tutaj koło drzewa. Kto wygra to starcie? Czy ta wiedźma, czy on? Czy on? Kto to wygra, kto to wygra? Mam nadzieję, że smileslow, ja się lepiej schowam, bo gdyby on przegrał, żeby ona nie ruszyła na mnie. Dobra, schowam się tutaj. No i no, widzę to starcie tak słabo wam powiem, ale ona rzuca go jakimiś miksturkami, ej! Chyba, chyba nasza zbroja nie wytrzymała i padła. Ona mnie widzi? Dobra, schowam się, schowam się tutaj na dół, zejdę. Smileslow, smileslow, przeżyłeś, dałeś radę? Chodź tutaj do mnie, chodź tu do mnie! Poczekajcie, muszę się wspiąć i zobaczyć, czy smileslow e, padł. Nie, nie, nie padł, dobra, idzie, idzie, ona go zauważyła, szybko, szybko, dawaj, dawaj tutaj. Dobrze, że tylko to się rozwaliło, ta zbroja, a nie smileslow, dobrze, że on nie padł. Słuchaj, ja się tu zamknę, okej, żeby ona nie weszła. Ja mam jeszcze jedno rozwiązanie, jeszcze jedno rozwiązanie, a wiesz jakie? Założysz jeszcze większą zbroję. Chodźmy tutaj, przez te drzwi musimy przejść i tutaj powinna być jeszcze większa zbroja. Chodź za mną w tą stronę. Tutaj do góry po tych schodkach musimy wejść i jest, jest, zobaczcie jaka wielka, taka ogromna. Musisz się w nią zamienić, ale poczekajcie, bo tutaj trzeba powsadzać inne rzeczy, które są u góry. Dobra, przygotowane jest wszystko, na wszystko jesteśmy przygotowani. Mamy rakietnicę, mamy baterię i mamy naboje, bo z, z czegoś też musi strzelać, a podobno ten ma lepsze jakieś zbroje. Poczekajcie, ja to wrzucę tutaj wszystko. Okej, powrzucajmy, powrzucajmy do tego lejka i musimy tą dźwignię nacisnąć, wtedy on to dostanie. Ja to wyrzucę całymi stakami, żeby się z tym nie bawić. Potrzebujemy więcej czasu, więcej czasu, żeby ona nie zrespiła więcej zombie, bo wtedy będzie problem. Okej, wrzuciłem wszystko do leja. Naciskamy tą dźwignię, okej, wrzuciłem tu do leja, z leja powinno tutaj pójść i tak, smileslow, wszedłeś tutaj? Jest chyba w tym robocie, czy to działa, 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 działa? Tak, działa, rusza się, smileslow, jesteś w nim? Ej, e, widzisz mnie? Jaki on jest wielki, ogromny, wow, jakie rogi. Ej, teraz powinieneś wygrać, a masz jakieś dobre bronie? Chodź, wyjdziemy i to przetestujemy, ale przetestujemy to od razu na niej. Musimy stąd wyjść, siup, dobra, to zostawiam otwarte. Dawaj za mną, dawaj za mną, wychodzimy z tego i idziemy tam już do niej. Hop, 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 podskakujemy po schodkach, po schodkach Ch- Dawaj, dawaj, smileslow, ja się tu schowam za domek. Okej, żeby mnie nie widziała. Ja jestem schowany, wychodź stamtąd. O, jest, wyszedł, okej. Masz jakieś bronie? Pokaż te bronie, pokaż jakie masz bronie. Jaki ty jesteś wielki w tej zbroi, okej. Czekaj, ja się muszę schować, żeby ona mnie nie widziała. I ma broń, ma broń jakąś zieloną. Dobra, mam nadzieję, że sobie z nim poradzisz. Dawaj, idziesz na nią, ja niestety tam nie podchodzę, bo się trochę cykam. Ona mnie ma pewnie na strzała, ona jest też taka wielka, ta wiedźma. I zobaczcie, zaczyna się dziać, zaczyna się akcja. Ona nawala go i on nawala ją. Kto to wygra, kto to wygra? Zobaczcie, nawet villager się tutaj patrzy razem ze mną. Villagerze, kibicujemy razem, kibicujemy razem. smileslow, smileslow, dasz radę, wierzę w ciebie. Zobaczcie, jaką on ma zieloną broń. Ej, zmienił, zmienił broń, zmienił broń, dobra. Zobaczymy, co się teraz będzie działo. Jakimiś bombami nawala ją, wow! Ej, ale on ma kozackie bronie teraz, one są strasznie głośne. Dobra, zobaczymy, co ona, co, co ta wiedźma teraz robi tam. E, dalej z tą miksturką, dalej próbuje z tą miksturką go tam nawalać, ale czy to coś pomaga? E, nie, nic nie pomaga jemu. Nie, nie widzę, żeby się podświetlał na czerwono, ale na razie chyba on wygrywa. Zobaczcie, jaką on ma broń za, za, zawalistą. Normalnie nawala go je, ją jak trzeba. Okej, smileslow, dawaj, dawaj, dawaj! Walaj, nawalaj, nawalaj, jestem blisko, idę ci pomóc, idę ci pomóc, uderzę ją z rączki. Albo nie, nie pod... Nie podchodzę, tak, udało się, rozwaliliśmy ją, jest! Tak, o to chodzi, dobra, wow, on tutaj bomby do góry wystrzelił. Nie strzelaj tak, bo wystrzelisz we mnie i ja zaraz tutaj padnę. Poczekajcie, z, zszedłem gdzieś, spadłem, muszę wejść z powrotem. Udało nam się, smileslow, wychodź z tego, wychodź, dawaj tutaj do mnie! Juhu, jak ja się cieszę, widzowie, udało nam się, o, smileslow właśnie wyszedł z niego. Zobaczcie, jaka elegancka zbroja, wiecie co? Mamy pomysł, żeby zrobić takich zbroi więcej i większych. Gdyby cokolwiek, ktokolwiek do nas przyszedł, żebyśmy dali z nimi rady, bo wiecie, tych zombiaków wcale tak dużo nie było. No z dwudziestu myślę, że ja ani smileslow nie poradzilibyśmy sobie bez tamtej zbroi, która padła, ale mogliśmy od razu wziąć tą dużą. Ciekawe, czy wtedy byśmy sobie z nimi od razu wszystkimi naraz poradzili. Dobra, wi- widzowie, my musimy ze Smilesnowem się przygotować, zrobić jakieś większe, lepsze zbroje, a wy możecie zrobić coś większego i wbić na mój drugi kanał, zobaczyć, co tam nagrywam. Za niedługo pojawią się nowe filmy z Minecrafta, także wbijcie, za, e, zasubskrybujcie, z dzwoneczkiem obok, jeszcze to was żaden odcinek nie ominie. Możecie również wbić na mojego Instagrama, tam dodaję zdjęcia z prawdziwego życia i za niedługo wleci moja zdjęcie mojej twarzy, także wbijcie, zobaczcie, a ten odcineczek już się kończy. Chodź, smileslow, idziemy tutaj, właśnie się rozpadało, idziemy tutaj robić kolejną zbroję!